Więc to jest normalne. Ła, przepraszam, muszę się skupić. Śnieg będzie bardziej przyczepny niż lód. Błoto będzie troszeczkę bardziej przyczepne niż śnieg. A jak nie błoto, to po prostu ziemia. Asfalt będzie bardziej przyczepny niż błoto. I tak dalej. Także szukajcie jakiejkolwiek nierówności i będzie łatwiej. Albo przynajmniej da się jechać. Pytacie mnie też często, czy na zimę stosuję jakichś specjalnych zimowych opon, na przykład opon z kolcami. A więc nie, ja nie. Opony z kolcami, podejrzewam, przydałyby się na lodzie. Tak jak dzisiaj. Dlatego jadę boczkiem. I póki jest pod górę, to pół biedy. Ciekawe, jak będą zjazdy wyglądały. W każdym razie opony z kolcami zapewne byłyby dużo cięższe i nadawałyby się tylko na teren. No i tylko do lasu. Przepraszam, tylko na lód. Bo na śnieg nie są chyba aż tak bardzo potrzebne. Ja w każdym razie nie wyobrażam sobie, żeby korzyść e, przewyższała ten koszt i wysiłek związany z napędzaniem roweru z tak ciężką oponą. Wręcz kiedyś na wyścigu minęłam kolegę, zimowym wyścigu, minęłam kolegę, który zamontował sobie opony z kolcami, no i nie był zachwycony, bo go wszyscy wyprzedzali. On po prostu nie miał siły ani potrzeby, żeby to przepychać. Także ja mam jedne opony. Czy to jest najlepszy wybór? Nie wiem. Na pewno jacyś prosi mają ich więcej, ale ja musiałabym umieć zmieniać opony, żeby mieć ich więcej, więc tak to u mnie wygląda. Jazda po śniegu to znakomity trening mięśni głębokich całego ciała. Bardzo dobry, jak ktoś chce jeździć przełaje, do jazdy po piachu. I analogicznie w piachu można trenować jazdę na zimowe wyścigi po śniegu. Już niedaleko, jeszcze trochę pod górkę. I jeszcze mi przyszło do głowy, żebyście się nie zdziwili, jak przy dużych mrozach zamarzną wam przerzutki. To się zdarza, nie wiem dlaczego, może jakiś mechanik to potrafi wytłumaczyć, ale one po prostu przestają zrzucać. Także przerzutki zdarza się, że zamarzają. Na szczęście płyn w hamulcach nigdy mi nie zamarzł.
To już byłoby na tyle dzisiaj. Ja mam zjazd przed sobą, więc ze względów bezpieczeństwa yy, kończę. To, to, to bawcie się dobrze na śniegu, na rowerze. Dobra, mam to.